Cześć! Dzisiaj wracamy do tematu Re zero, choć tym razem nie będą to ciekawostki lub historia jednej z postaci, lecz zajmiemy się pewną teorią, którą podzielił się ze mną na Discordzie Jackyy. Zanim zaczniemy, nie zapomnij zostawić lajka i subskrypcji, a w komentarzu napisać, o czym zrobić kolejny odcinek. Okej, przejdźmy do rzeczy. Ja jestem Mikley, a to znaczenie imienia Satella. Jak pewnie wszyscy wiecie, imiona wszystkich wiedźm oraz arcybiskupów grzechu związane są z astronomią. Pochodzą od nazw gwiazd lub innych planetoid. Jednak imię Satella wydaje się nie mieć z tym nic wspólnego. Teraz pojawia się pytanie, z czym kojarzy wam się słowo Satella? Mi nie skojarzyło się z niczym, jednak Jackyy naprowadził mnie na odpowiedź, czyli satellite, co znaczy satelita. A co jest naturalnym satelitą Ziemi? Księżyc. To jednak nie koniec teorii. Księżyc jest obecny w ważnych momentach w każdym arku. Dla przykładu, w arku pierwszym podczas pierwszej śmierci Subaru, kiedy ten złapał umierającą Emilię za rękę, ich dłonie były oświetlone światłem księżyca, przez co księżyc stał się swojego rodzaju świadkiem obietnicy złożonej przez Subaru. W arku drugim znowu widzimy księżyc, tym razem jednak podczas walki z bestiami. Co było przełomowym momentem i przy okazji czymś, co pozwoliło Subaru nareszcie wyrwać się z pętli w rezydencji Roswaala i ruszyć dalej przed siebie. W arku trzecim księżyc widoczny jest podczas pierwszego spotkania z białym wielorybem, co znowu stało się później kartą przetargową Subaru w trakcie negocjacji z Krusz. Natomiast w arku czwartym księżyc jest dość często widoczny, jednak w pełni widzimy go dopiero podczas pasowania Subaru na rycerza Emilii, czyli w kolejnym przełomowym momencie podróży Subaru. W arku piątym i szóstym również pojawia się księżyc, ale może nie spoilerujmy. Ale okej, księżyc jest ważny, ale jakie on ma powiązanie z Satelą? Poza przybliżonym brzmieniem. Księżyc często uznawany jest za metaforę tajemniczych stron natury, nadprzyrodzonych sił, zmienności i szaleństwa. Z racji tego, że księżyc pojawia się nocą, łączy się go także z mrokiem, lękiem i złem. Najczęstszym znaczeniem księżyca, które pojawia się w wielu wierzeniach, jest jednak kobiecość, płodność i macierzyństwo. Jak pewnie wiecie, księżyc ma też swoje fazy. Jednak na potrzeby teorii potrzebne nam są dwie. Pełnia, kiedy księżyc na niebie jest pełny i najjaśniejszy, oraz nów, kiedy księżyc jest niewidoczny, pogrążony w mroku. Wiemy też, że Satella i Wiedźma Zazdrości to dwie różne osoby, albo raczej osobowości Satelli. Dlatego też pełnia może symbolizować Satelę, niewinną dziewczynę, która troszczy się o Subaru. Natomiast nów, Wiedźmę Zazdrości, wiecznie spowitą w mroku, której twarzy tak naprawdę nigdy nie widzieliśmy. Przez to, że księżyc często widoczny jest w ważnych scenach, można odnieść wrażenie, że Satella cały czas obserwuje postępy Subaru. Nieważne ile prób zajmie mu pokonanie przeciwności, ona zawsze będzie blisko. To chyba tyle, jeśli chodzi o tą teorię. Jackyy podzielił się ze mną jeszcze dziwnymi obrazami, które można zauważyć w trakcie niektórych odcinków, na przykład Ale o tym już kiedy indziej. Jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić lajka i subskrypcji oraz w komentarzu napisać, o czym zrobić następny odcinek. Jeszcze raz dzięki, Jackyy. Okej, na dzisiaj wystarczy. Ja byłem Mikley, to było znaczenie imienia Satella. Cześć.